W Bibliotece Publicznej Miasta i Gminy Słubice odbyły się kolejne zajęcia pod tytułem Operacja Wakacje.
Operacja wakacje w Słubickiej Bibliotece trwa w najlepsze. Nasze wakacyjne spotkania to zawsze ciekawa książka, świetna i kreatywna zabawa. Tak jest i w tym roku oczywiście. Inspiracją w tym roku do zajęć jest norweska seria książek dla dzieci Biuro Detektywistyczne numer dwa. Do tej pory dzieci poznały tajniki i metody pracy detektywa. Ta wiedza przydała się podczas rozwiązywania zagadek de- detektywistycznych, rozszyfrowywania tajemniczych wiadomości i poszukiwaniu skarbów. Dzieci uczyły się także programować z robotami edukacyjnymi Foton. No i dla dzieci naszych programowanie nie jest już żadną tajemnicą. Podczas zajęć dzieci zbudowały również własną wakacyjną wyspę odpoczynku, na której można się zrelaksować, przysiąść na wygodnych leżaczkach lub poczytać na kolorowym kocyku. A dzisiaj przygody związane z książką Operacja Ostatni Dinozaur. Będzie się działo na pewno bardzo wiele rzeczy, a w ostatnim dniu, w czwartek, wyruszymy z dziećmi ku zachodzącemu słońcu. Mam nadzieję, że również bardzo miło spędzą czas.
O planach biblioteki na lipiec i sierpień opowiedziała nam dyrektor placówki pani Agnieszka Mińska.
Zachęcam Państwa w te słoneczne, piękne dni do odwiedzenia naszej letniej czytelni w bibliotecznym ogrodzie, w cieniu drzew. Rozstawione są wygodne fotele, leżaki, na których można przysiąść, zanurzyć się w ciekawej, ulubionej lekturze, poczytać bieżącą pracę, czy też można bez limitu korzystać z internetu dzięki Wi-Fi. Pojawiły się w naszym ogrodzie i na tarasie, i przed wejściem do budynku nowe nasadzenia, które na pewno przyozdobiły teren zielony wokół biblioteki. Pojawiła się lawenda. Właśnie te kwiaty, ponad osiemdziesiąt sztuk, y, otrzymała Biblioteka Słubicka w ramach projektu Lawendujemy, Integrujemy. Y, to jest projekt partnerski, którego liderem jest Fundacja na Rzecz Collegium Polonicum. Cisza, kawa, dobra lektura, nic więcej do szczęścia nie potrzeba.
A na bibliotecznych regałach czekają na Państwa nowości książkowe. Nasze zbiory powiększyły się o wiele interesujących pozycji. Mamy dużo nowych kryminałów, thrillerów, powieści obyczajowych. Czytelnicy również bardzo często proszą o książki z większą czcionką. W związku z tym w trosce właśnie o komfort tych czytelników powiększył się również zbiór książek z serii Wielkie Litery. W związku z dużym zainteresowaniem em, książką elektroniczną od miesiąca sierpnia będzie dostępnych większa liczba kodów do platformy Legimi. Nasi czytelnicy mają bezpłatny dostęp do publikacji elektronicznej książki, e-booków, audiobooków i obecnie tych kodów mamy czterdzieści na miesiąc, a od pierwszego sierpnia będzie ich pięćdziesiąt. W czasie wakacyjnym zmieniły się godziny pracy biblioteki. Biblioteka czynna jest w poniedziałki od dziewiątej do siedemnastej, natomiast od wtorku do piątku mamy bibliotekę otwartą od godziny ósmej do piętnastej. W weekendy biblioteka jest nieczynna. Jednocześnie przypominam Państwu o możliwości zamawiania, rezerwacji, przeglądania naszych zbiorów bibliotecznych na, poprzez nasz katalog online, dostępny na stronie internetowej biblioteki oraz dokonywania prolongaty terminu wypożyczonych książek drogą mailową, telefoniczną. I książki, przypominam, można oddawać także poprzez wrzutnię, która stoi przed wejściem do budynku biblioteki. Aktualnie w bibliotece jesteśmy na półmetku wakacyjnych spotkań dla dzieci pod hasłem Operacja Wakacje. Nasze wakacyjne spotkania z dziećmi to zawsze i ciekawa książka, i świetna, kreatywna zabawa, dużo ruchu, animacji, integracji. To wszystko sprawia, że każdy, niezależnie od wieku, gustu czytelniczego, znajdzie w bibliotece coś dla siebie. Ja serdecznie Państwa zapraszam i korzystając z okazji, e, chciałabym życzyć wszystkim udanych, słonecznych i przede wszystkim zaczytanych wakacji.